Rzecznik Praw Dziecka Mikołaj Pawlak kilka dni temu odwiedził Młodzieżowy Ośrodek Wychowawczy w Puławach. W placówce spotkał się z młodzieżą, która znalazła się na życiowym zakręcie. Celem tego spotkania było nie tylko zapoznanie z działaniami podejmowanymi przez ten organ, ale przede wszystkim rozmowa na tematy trudne dotyczące niewłaściwego traktowania dzieci.
Cieszę się, że, że mogę przyjechać i z nimi porozmawiać. Myślę, że to dla tej młodzieży jest trudny czas, bo często nie z własnej winy przebywają poza tym ogólnym systemem szkolnym, edukacyjnym, ale to też jest miejsce, które ma pomóc im wyjść w pozytywną stronę dalszego życia, ma pomóc im często w problemach rodzinnych, różnych społecznych, właśnie tej socjalizacji z rówieśnikami. To jest miejsce, które jest dla nich i chcę im uświadomić, utwierdzić ich w tym, że to jest najlepsze, co na razie może ich spotkać i na pewno pomoże im w dalszym życiu. Działam w, w szeroko pojętych sprawach dzieci, od przyjeżdżania do szkół, przedszkoli, gdzie są te najprzyjemniejsze rozmowy, szczególnie jako rzecznika Mikołaja, ale też biorę udział w różnego rodzaju postępowaniach, również indywidualnych, sądowych, rodzinnych, dlatego być może o niektórych sprawach tej młodzieży wiem bezpośrednio z postępowań. Tym niemniej ważnym działaniem moim jest działanie Dziecięcego Telefonu Zaufania Rzecznika Praw Dziecka osiemset i trzy dwunastki. Tutaj chcę to promować i promujemy, ponieważ ta pomoc właśnie anonimowa, ale zawierająca bardzo dużo empatii i takiej wrażliwości dla dzieci i młodzieży jest potrzebna. Telefon czynny całą dobę, czat internetowy. W ubiegłym roku niemal sześćdziesiąt tysięcy połączeń czatów internetowych. To pokazuje, jak bardzo młodzież chce się wygadać, chce z kimś porozmawiać, chce się komuś zwierzyć.
Rzecznik Praw Dziecka stoi na straży praw dzieci określonych w Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej. Trafiają do niego między innymi sprawy dotyczące problemów rodzinnych dzieci, nieprawidłowego traktowania, przemocy, cyberprzemocy czy hejtu.
Sponsorem programu jest agencja reklamy Multimedia. Grota Roweckiego cztery w Puławach.